No i po raz kolejny wyjeżdżamy. Widzicie, jak się nam twarze zmieniają, jak mamy gdzieś jechać? Wszyscy są tak zadowoleni, słuchajcie. Jedziemy na ten obiecany, już wam z ostatniego odcinka. To będzie vlog o kampingu nad Oceanem Atlantyckim, do którego mamy godzinę drogi. I co? Pakujemy się. Wszyscy tylko czekają na mnie, więc jedziemy. To ja wam pokażę, jak wygląda check-in. Muszę się odpiąć. No i z takim czymś idziemy do przodu. Welcome. Rocky Neck State Park. Tak się nazywa. Słuchajcie, bo tu już ktoś jest i czeka, także ja jestem następna. Zaraz będziemy się parkować i wychodzić parkować. Mój mąż mi zawsze przypomina o tym, gdzie mam stać, jak on parkuje i nie wiem, czy znacie te żarty w ogóle, że najwięcej kłótni jest przy parkowaniu kampera. Okej, do tyłu, do tyłu. Myśmy już to przerabiali z 10 razy, ale okej, jeszcze, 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 stop, stop, dziękuję bardzo. Super. Ale zaczynamy kamping, Maja, cieszysz się?
Tak.
Tak, zaraz będziemy wszystko rozpakowywać, będziemy się rozkładać, nie?
Tak. Tak.
Zrobimy markizę, będziemy filmować, jak to robimy, co?
Tak. Tak.
Dobrze.
Bo ja nie wiem, gdzie jest plac zabaw.
Kochanie, wiesz co, na tym kampingu placu zabaw nie ma, ale jest parę innych rzeczy, wiesz? Będziesz mogła rowerem jeździć dookoła, zaraz zobaczysz. Tatuś, co ty robisz?
Przyczepkę.
Odpina przyczepkę, czyli korbką do góry, tak jak widzieliście.
Plac zabaw?
Pod spodem Hubert zawsze taką, co to jest drewniana, jakby to powiedzieć, deseczka, no.
Jakieś deseczka.
Odpina.
Światła.
Tak.
Cykury. Łańcuchy.
Łańcuch odpinasz. Jeden. Okej.
Drugi. Jak was ciekawiło, wcześniej nie wspomniałam, to jest sway bar. Trzeba to odpiąć. To jest właśnie ten sway bar. Jak to się po polsku mówi, Hubert?
Nie ma tego po polsku.
Nie ma po polsku, aha.
To nie ma w Polsce, to tylko takie coś jest.
To?
To jest po to, żeby po prostu rozłożyć wagę przyczepy bardziej, żeby nie obniżała, nie, cała waga nie szła naprzód, no nie?
Mhm. To jak macie ochotę, napiszcie w komentarzach, jak chcecie mieć osobny odcinek na temat takich rzeczy.
A jak nie chcecie, to i tak zrobimy.
<laughs> Jak nie chcecie, tak zrobimy, tak. No tak, ale zajmiemy się kampingiem. Przyczepa na korce idzie do góry i rozkładamy się.
Zapniemy, żeby nas ktoś nie ukradł. No i dobra. Przyczepa odpięta, nie?
No.
Przyczepa odpięta. Teraz już tutaj mamy cyk. Mniej więcej patrzę, czy jest równo amerykańskie. Wszystko się trzęsie, jak galareta, ale trudno. Ważne, że przyjechaliśmy na kemping. To Amerykanie wiesz, jak zawsze to robią?
Nie.
Specjalnie wkrętarkę przynoszą, żeby było szybciej, nie? No. I teraz mata.
Normalnie.
To jest też taki proces, tak?
Kurczę. Mój mąż się popisuje, normalnie ja to robię, słuchajcie.
Człowiek. Nie no, to żartuję.
<laughs> Tak, ale ja akurat nagrywam w tym odcinku, więc już normalnie jak Hubert rozkłada, nawiasem mówiąc, właśnie te podstawki, czy jak to nazwać, lewarki, to ja bardziej w międzyczasie przeważnie rozkładam tematy, odwijam tę markizę naszą.
Tu krzesełka. Tu jest fajnie na tych amerykańskich kampingach, że zawsze są prawie stoły, nie?
Tak, zawsze, zawsze.
Takie dziadowskie czy coś, ale to nie szkodzi.
Tak, to jest standardowe dosyć.
My ogólnie mamy...
Nawet taki najmniej wyposażony, tak jak tutaj, kemping stanowy, to jest bardziej takie, wiecie, rezerwat i pole. To i tak, i tak zawsze ławki są. I przeważnie właśnie na takich kampingach zawsze są zostawione paleniska. To jesteśmy rozłożeni, widzicie? My tu gadu gadu, a dziecko już jeździ rowerkiem dookoła. Tu akurat jest w miarę zamknięty dookoła przestrzeń, także my się tak o nią nie boimy, ponieważ ona nie może pojechać w jedną stronę i nie wrócić. O, właśnie, jechała tędy, a przyjeżdża tędy. Także dzieci uwielbiają, słuchajcie, jeździć na rowerach, na kempingach. Jest to jedna z takich największych atrakcji. Tak.
I've ridden my bike 4 times.
4 razy już?
Tak.
Zajśmy, już jest popołudnie, pora obiadowa, kolacja, jak można powiedzieć tutaj w Stanach. No i w Stanach, znaczy się w Polsce jest kolacja. Tutaj obiady się je pomiędzy godziną 5 a 6:30, takie są mniej więcej czasy. Także ja się zabieram tutaj do odgrzewania tego, co już przygotowałam. I będziemy mieli wieczór jeszcze przy zachodzie słońca na plaży, który oczywiście koniecznie Wam sfilmuję. Dobra, podjedliśmy, było obiado, kolacja, a teraz jedziemy na zachód słońca nad Ocean Atlantycki.
Daj, ja trochę
Jedziemy slow.
Tak, powoli.
Daj mi rękę.
Kemping jest niedrogi dla rezydentów. Chyba dla ludzi spoza stanu jest dwa razy tyle.
60, a dla nas 25.
Dobra, już jesteśmy coraz bliżej.
Patrz, już poda.
No dawaj za mamą, ojcze. Ogólnie nie ma nikogo, to są parkingi na tym plaży. Tu też są parkingi. A, tu jest taka w ogóle ciekawostka, bo tu jest plaża i zaraz przy plaży dosłownie kawałek są tory kolejowe i pociąg jeździ. Rzadko, ale jeździ. Dobra.
There.
Tu zostawiamy rowerki?
Dojechaliśmy. Uff, teraz tata. Super, Maja, dobra robota.
Beep, beep, beep.
Idziemy na plażę. Także tutaj piszę Park information.
Ooh, no dogs allowed.
Nie, nie wolno tu mieć piesków, ani w ogóle jakichś zwierząt. Park closes at sunset, czyli o zachodzie słońca, po zachodzie słońca. Park jest zamknięty. Zobaczcie, jaki fajny strumyk. Ale ślicznie i jest taki fajny mostek.
Is this the park?
Tutaj elegancko jest zbudowane. Spójrzcie. Tędy właśnie dobiega woda.
Mamusia? Mamusia? Is this gonna close?
Ślicznie, nie? Co widzicie?
Is this gonna close?
To właśnie o tym mówiliśmy, że to jest prezerwacja tych ptaków. I tutaj, spójrzcie, właśnie jedzie pociąg, który właśnie jedzie do Nowego Jorku z Rhode Island.
Właśnie mówiłem przed chwilą, że jest blisko plaży.
Zaraz przy plaży. Tak, właśnie. Także to jest super do zobaczenia. Mam nadzieję, że jutro wam to sfilmujemy.
Tu jedzie.
Tak, tu, tam jedzie, tak. No. <laughs> Mam dwoje dzieci. No i to jest najstarsza, jedna z najstarszych właśnie linii właśnie przyciągających i ona super wygląda przy plaży.
Tylko że jedno tylko.
Jutro na pewno będzie przyjeżdżał taki pociąg i wam sfilmujemy. W każdym razie tu jest taki piękny potoczek. Tu oczywiście pokazane są, jakie są ryby. A osprey. Nie wiem, jak się osprey tłumaczy po polsku. Jest pokazane, jak go budowali tutaj. No i tą właśnie przestrzenią tutaj on wchodzi, o, w 2009 roku był budowany i on przez tą plażę wchodzi do oceanu. No i idziemy zobaczyć ten nasz ukochany i wyczekany zachód słońca na plaży.
Yeah, we'll be here tomorrow all day.
Perfect. We shut the gates, so if you're on bikes, it's totally fine.
Yeah.
All right, guys.
Thank you.
Thank you. Have a good evening.
You too, thank you. Jak widzicie, przyszli tutaj o godzinie 8 zamykają ten park. No i oczywiście przyszli tutaj rangers, czyli ci strażnicy takich miejsc właśnie stanowych parków. I zwrócili nam uwagę, że za 10 minut zamykają.
Tak się ładnie nazwali, Ranger.
No i bardzo dobrze. Pilnują, rozumiesz, porządku.
Oni się lubią dowartościowywać.
Ja jestem za. Mój mąż kiedyś, wiesz, był niedobrym chłopcem, był kibicem i on uważa, że kanary, policja i tak dalej, to są...
Ty byłaś niedobra.
Nie, żartuję.
Nie, chyba tak.
Żartuję, nie, nie, to żartuję. Ale tak naprawdę to ja jestem bardziej ułożona. Słuchajcie, musicie zobaczyć, słuchajcie, jak to fajnie by było. O Jezu, spadłam do wody! <laughs> Zobacz, wpadłam tutaj ten, no trochę mokra, ale nie szkodzi. Tutaj jest właśnie taki wymyty piaseczek.
Tutaj Wisła wpływa.
To nie jest Wisła, no ale tu jest ten kanał, <laughs> o którym wam mówiłam, że wpływa właśnie taka rzeka.
To spadła.
No ja wpadłam, zobacz, tak jak ty teraz chodzisz. Może zrobimy sobie zdjęcie, co? Wszyscy razem? Chodźcie. Jeszcze chciałam wam tylko pokazać, że zachód słońca jest, tylko akurat tak niefortunnie wygląda, że on w tamtym momencie był właśnie za drzewami. Na taką inną plażę, gdzie jeździmy, zresztą też będzie o tym vlog, bo jedziemy jeszcze tam dwa razy w tym roku. Też przy Oceanie Atlantyckim, a trochę dalej, też piękny camping. To akurat jest zachód słońca, wiecie, taki nad wodą, przy plaży i to jest niesamowite. Tutaj jest troszeczkę inaczej, aczkolwiek liczy się fakt, że zaliczyliśmy nasz pierwszy zachód słońca przy plaży nad Atlantykiem. <laughs>
To ja znalazłem wcześniej.
Seaweed.
Tak, to są glony, Maja.
Weź, mama zupę ugotuje na jutro.
Tak, właśnie, chciałam powiedzieć, będzie japońska zupa. A, taki kawałek dobrego obiadu, Maja. Zjadłabyś taką zupę?
Nie.
Nie? Maja sushi nie lubi. Zresztą nie dziwię się, nie wiem, które dziecko lubi sushi właśnie.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Wiecie co, teraz wam pokażemy taką super niespodziankę. Maja nie ma pojęcia w ogóle, co jest grane, ale my do jej doweru dołączyliśmy coś i ona będzie w niesamowitym szoku.
Co to jest? Co to jest?
Okej, gotowa?
Tak. Tak jak chciałam!
Tak, właśnie, takie jak chciałaś. Ma podświetlane koła. Także jak będzie jechać, będzie niesamowity efekt. Nie no, rewelacja. Ale te dzieci teraz mają dobrze. Jejka, jak ja bym taki chciała, jakbym była dzieckiem.
Tak.
Niesamowite. Cieszysz się, Maciu? Nie? Fajna niespodzianka.
Ja chcę jeszcze raz.
Jeszcze raz? Dobrze, to jedź. A teraz czas na relaks, na ognisko i na s'mores. S'mores już pokazywałam wam w poprzednich odcinkach. To jest tradycja amerykańska na ognisku. U nas są kiełbasy, a tutaj jest to ptasie mleczko pomiędzy krakersem z czekoladą. I to jest taka właśnie tradycja w Stanach.
Zobacz tam, księżyc.
I tam jest księżyc u góry. Piękny.
Tak, ja widzę jedną gwiazdę.
Naprawdę. Mieliśmy bardzo ładny, bardzo ładny, miły wieczór. Kamperek już jest też przygotowany na noc. Pójdziemy się kąpać. Pokażę wam jeszcze tylko, jak wyglądają toalety mniej więcej w takim stanowym parku. O, trafiłam na moment, że nikogo nie ma, także wam pokażę, jak wyglądają tutaj ubikacje w takim stanowym parku. Są kilka stacji zlewu, są te 4 łazienki, no to jest dosyć dużo, nie? W bardzo dobrym stanie, mogę powiedzieć, toalety, jeżeli chodzi o czystość. No wiadomo, no nie jest to najnowszy budynek, nie śmierdzi przede wszystkim, bo wiecie, jak się widzi takie stare miejsce, to przeważnie kojarzy się z tym, że po prostu będzie bardzo, bardzo jechało tutaj taką starą toaletą, nie? A prysznice wyglądają tak. A w drugim się kąpie już Majcia. No i też mogę powiedzieć, że też dosyć czyste, w dobrym stanie. Tak, cześć. Okej, to by było na tyle. Idziemy spać po prysznicu, także do zobaczenia jutro.